Dzisiaj porozmawiamy na temat cudu natury, eliksiru życia, skarbu gór. Mogłabym tak wymieniać długo i długo i sama się zastanawiam, czy to nie przesada. Dlaczego coś tak smolistego, jak widzicie tutaj na zdjęciach, tak czarnego, podbija świat, wszyscy się tym interesują. Jaka jest w tym ukryta moc? Już wiele razy na tym kanale usłyszeliście, że przyroda, środowisko daje nam skarby, które możemy wykorzystać, żeby wspomóc swój organizm, odżywić, pobudzić komórki do regeneracji. Pytań jest wiele, czy warto zaufać naturze, czy podążać za głosem natury. Przed chwilą pokazałam Wam miarkę, wskazałam tam dziesięć mililitrów, małą łyżeczkę szklaną i teraz chciałabym pokazać i zapoznać Was ze smolistą substancją, której właśnie nie mogę otworzyć, ale myślę, że mi się w końcu uda. I jest to mumio. Wiele osób mówi na to górska smoła. I rzeczywiście tak wygląda, a jest to substancja naturalnego pochodzenia roślinnego i wydzielana jest przez niektóre masywa górskie. Oryginalne mumio pozyskuje się na terenie Wyżyny Tybetańskiej, Karakorum, w Himalajach, w okolicach Kaukazu i Ałtaju. Moje mumio jest właśnie z Ałtaju. Rzeczywiście ta substancja wygląda jak smoła, smakuje gorzko. Zalecana porcja dzienna to dwie dziesiąte grama, dwa razy dziennie. Przed użyciem wymieszać, z załączoną szpatułką nabrać dużą kroplę żywego mumio, rozmieszać w dziesięciu mililitrach wody, pić na czczo i po ostatnim posiłku wieczornym. Można też stosować kroplę bezpośrednio pod język. Ja tutaj y, mówię, jak stosować mumio, żywe, pierwotne mumio. To tak na początek, a teraz powiem Wam, dlaczego y, stosuję mumio i jak na to wpadłam. Szukałam preparatów, które mogą usunąć z organizmu grafen. I tak wpadłam na mumio, ponieważ jest to substancja, która zawiera kwas huminowy, a doniesienia są takie, że właśnie kwas huminowy jest takim naturalnym antidotum na grafen, wiąże się z nim i ułatwia w ten sposób jego wydalanie z organizmu. Oprócz wspomnianego kwasu mumio zawiera kwas hipurowy, fulwowy, benzoesowy. Jest tego zbyt dużo, żeby wszystko wymieniać. Jednym zdaniem można powiedzieć, że zawiera mniej więcej osiemdziesiąt cztery minerały, które wspomagają pracę organizmu, witaminy z grupy B, witaminę D, Jest to po prostu prawdziwe bogactwo witamin, minerałów, pierwiastków śladowych, taki wyjątkowy cud natury. Ostatnio w komentarzach jest bardzo dużo pytań, co zrobić, żeby kości, złamane kości goiły się szybciej. I tutaj mamy odpowiedź. Mumio ułatwia gojenie się ran, złamań, różnego rodzaju zwichnięć i ogólnie urazów kostnych. Doktor Adil Shakirow, rosyjski profesor, przeprowadził badania wpływu mumio przy leczeniu złamań kości i zwichnięć. Okazało się, że ze względu na to, że mumio zawiera kwasy fulwowe, humusowe, wapń i fosfor, to w dużym stopniu wspomaga układ kostny, leczenie osteoporozy i, tak jak wcześniej wspomniałam, przyspiesza regenerację złamań. Pomijając świetny wpływ na układ kostny tej substancji, to świetnie też wpływa na układ nerwowy, a w szczególności na choroby neurodegeneracyjne, jak na przykład choroba Alzheimera. Oczywiście badania cały czas są prowadzone, ale na pewno to, co już jest wiadome, to, że mumio wspomaga procesy kognitywne, procesy zapamiętywania, a na pewno w dzisiejszych czasach, żeby łączyć dobrze kropki, to takie mumio jest zbawienne. Przyjmowanie mumio zwiększa aktywność mózgu, powodując polepszenie pamięci zarówno krótkotrwałej i długotrwałej, ułatwia koncentrację i ogólne podniesienie zdolności poznawczych. Ta smoła z gór przyda się również dla osób, które mają problemy sercowo-naczyniowe. Mumio jest źródłem żelaza, którego nie da się przedawkować. W przypadku miażdżycy mumio obniża poziom cholesterolu i trójglicerydów. Działa bakteriostatycznie, wykazuje podobieństwo do antybiotyków, dlatego można stosować wspomagająco w terapiach chorób bakteryjnych. Mumio wspiera też produkcję testosteronu i ma dobroczynny wpływ przy procesie powstawania i dojrzewania plemników. Można powiedzieć, że zawierają szereg substancji, które wspierają odporność, a także zdrowie skóry i wiele, wiele innych korzyści wspierających zdrowie naszego organizmu. Niektórzy twierdzą, że mumio może wyleczyć nawet dwieście chorób, w tym również wspomóc leczenie przy nowotworach. Przegrzebałam troszkę internetu Poczytałam artykuły i wiem, że można mumio dodać do maseczek do twarzy, do kremów, do maści aptecznych, do szamponów, pasty do zębów, a nawet mydła w płynie. A ja, jak widać na załączonym obrazku, spróbowałam zrobić swoją maść z mumio. Niestety ta substancja smolista nie do końca mi się tutaj rozpuściła. Są takie czarne kropeczki i maść wydaje mi się, jakby się zważyła. Ale ja się nie poddaję i już przemyślałam, jak zrobić sobie maść i spróbuję przygotować maść na bazie lanoliny. Wszystko mam w głowie, lanolinę delikatnie rozgrzać, ale nie tak, żeby ona się rozpuściła, tylko w taki sposób, żeby miała konsystencję jak masło, które jest w ciepłym pomieszczeniu. Do dwudziestu gramów bazy można dodać od pół grama do trzech gramów żywego mumio. I wtedy mamy pewność, że mamy dobrą maść. Taką maść można stosować na oparzenia. Wspomaga gojenie się ran, otarć, zwichnięć, złamań. A ja czytałam trochę komentarzy pod filmami, które znalazłam i tam znalazłam taką informację, że jednej pani pomogła ta maść na bielactwo, maść z mumio. Istnieje też pewna legenda, która mówi nam o tym, jak ludzie odkryli w ogóle mumio. A legenda mówi o myśliwym, który w lesie postrzelił jelenia. Jeleń był potężnym zwierzęciem, więc nie padł od razu. Myśliwy stracił go z oczu, jeleń uciekł, ale jednak strzała nieszczęśliwie tkwiła cały czas w jego boku i myśliwy po kilku dniach spotkał to samo zwierzę ze strzałą wciąż tkwiącą w jego boku, ale zwierzę było bardzo zdrowe, nie było widać żadnej rany ani żadnego osłabienia. Bardzo się tym zainteresował i postanowił śledzić jelenia. Po pewnym czasie doszli razem do groty i tam myśliwy zauważył, że jeleń zlizuje ze skały smolistą maź, jak również pociera ranę również tą smołą. Tak zostało odkryte mumio. Przynajmniej tak głosi legenda. Jak tylko uda mi się zrobić dobrą maść z dodatkiem mumio, to na pewno Was poinformuję. Tymczasem nie przedłużam. Dziękuję bardzo za Wasze subskrypcje. Proszę o łapki w górę, napiszcie coś w komentarzu. Jeśli używacie mumio, to piszcie koniecznie. I tak kończymy od grafenu do legendy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.